Cześć, to Marysienka i dzisiaj was zapraszam na kolejny odcinek, w którym jestem już na wakacjach. Jak chyba zauważycie, że jestem w kompletnie innym miejscu. Em, no i dzisiaj bym chciała wam pokazać ten cały, um, całe miejsce. I dawajcie, po, y, wbijemy pod tym filmikiem jakieś dziesięć łapek. Myślę, że będzie git. To zrobię kolejny taki odcinek. I myślę, że możecie zostawić subskrypcję. Ten, jak macie czerwony, nie może być tego czerwonego, bo inaczej nie zobaczycie mojego żadnego odcinka. I jeszcze dzwoneczek musi być y, szary. Jak będzie szary przycisk i dzwoneczek, to jest już dobrze. <clears throat> Więc teraz zapraszam Was do naszego domu, może nie do naszego domku, ale do oprowadzenia Was. Dobra, jesteśmy już. Tu ogólnie mamy parking. I tam są już jakieś domki. Tu mamy taki plac zabaw, za chwilę wam go dokładnie pokażę. Tu są jakieś leżaczki, jakiś płacek taki jest, śmietniki są. Ale najważniejszy tutaj w sumie jest plac zabaw. Jest on nie za duży, jest tam piaskownica, zjeżdżalnie są takie dwa. No i kręciołek. Dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej. Tu mamy kolejne domki. I tu jest nasze pole. Tu mamy pierwszy nas, tu jest pierwszy nasz domek. I reszta jest tutaj. Tu jest ten. No i takie domki. Dobra, widzimy się za chwilkę. Słuchajcie, nie umiem odwrócić kamery, ale za chwilę do mnie koleżanka przyjdzie i nagramy to razem. Lecz no, fajny jest ten ośrodek taki. No, ale nie ma tu za dużo rzeczy, które mogę pokazywać, lecz tu są jeszcze inni ludzie, więc nie mogę za dużo pokazać. Dobrze, to ja zatrzymam i pójdę po koleżankę, na, żeby mnie kamerowała.
Dobra, słuchajcie, ym, mi to miejsce się bardzo podoba, lecz są, jest tu kilka minusów. Em, z takiej strony, że jak jestem na plaży, tam przy plaży, no to nie da się zjechać jakby na plażę za bardzo. Trzeba zostawiać wózek, jakiś rower, trzeba to zostawić, nie wjedzie się tam, bo inaczej wszystko się po prostu z piasku zepsuje tak naprawdę. No, a wy mi piszcie na społeczności, co bym mogła nagrywać, bo nie mam zielonego pojęcia. A dzisiaj idziemy na plażę, idziemy też na obiad, no idziemy na... no po prostu idziemy się przejść tak naprawdę. Lecz jak rodzice wypiją kawę, to idziemy na, na plażę. Może wam coś nagram morza lub czegoś. A za kamerą jest Alicja, moja ym, kamerzystka ym, przez wakacje. Y, I po prostu będziemy na plaży. Możecie mnie spotkać w Sarbinowie, lecz chyba nie spotkacie mnie. No dobra, to chyba wszystko, lecz nie na ten odcinek. Widzimy się za chwilę. Pa! Dobra, y, przepraszam bardzo za te wszystkie głosy obok, z tyłu, no bo są inne dzieci po prostu. I tak, teraz nagrywamy, że mam dziesięć sekund na dojechanie gdzieś. Alicja będzie mi to wymyślać, tylko nie mogę, nie możemy wymyślić tak, że jedziesz na plażę. Nie możemy takiego czegoś zrobić, bo byśmy i tak nie zdążyły, to jest nie, nierealne. Bo mamy długą drogę, a dziesięć sekund zajmuje kawałek drogi tu. Dlatego dawaj Alicja pierwsza. Czekaj, to będzie...
Dobra, Marysia, to masz dziesięć sekund na to, aby dotrzeć do swojego domu. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Maria niestety nie zaliczyła tego pierwszego dziesięciu sekund, to zrobimy piętnaście, bo myślę, że tutaj też są dzieci i są utrudnienia.
Tak, są dużym utrudnieniem, bo nawet jakbym chciała, że jakby nie było, yy, to nawet by było dobrze. No, dlatego Alicja, masz dziesięć sekund, żeby yy, pójść do swojego domku.
Mhm. O Jezu, dobra.
dziesięć, siedem.
Jestem. Tak, dobra, mi się udało, a Marysia, ty masz dziesięć sekund, aby dotrzeć do huśtawki. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy. Udało się! <laughs>
Dobra, posłuchajcie, w ogóle teraz sobie tu stoję, a tu jakieś bryloczki są. Znalazłam je przez dziesięć sekund. Fajne, co nie? Ale zostawimy je tu, żeby jak coś, żeby dziecko nie było.
To daj położę tam, gdzie były.
No to połóż, proszę.
Dobra, my je odkładamy i no.
Żeby nie było, że ukradłyśmy.
Mhm.
Dobra, Alicja,
Tak?
masz piętnaście sekund teraz na to, żeby dobiec na drugą stronę domku wszystkich. Weronika, no masz dziesięć sekund, żeby dobiec na plac zabaw. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Przegrałaś niestety challenge.
A to miała Wera chyba, nie?
Nie. E, posłuchajcie, już koniec odcinka. Zro- zrobię jeszcze kilka akcji, tylko że to już będzie w kolejnym odcinku. Y, Były dwie akcje, których niestety nie nagrałam. E, no i widzimy się już jutro w kolejnym odcinku, więc pa!
Dziecko musi mieć dom, a pani będzie zbudowana.
Pa!